Gdzie on to ogląda? Niech on da link, bo to jest na bank niepubliczny film.
Chcesz pozwać typa Carrioner? No mogę dać ci linka. Tylko pytanie, czy ja to mogę w ogóle obejrzeć teraz, dobrze? Bo chciałem z widzami ten temat zamknąć raz na zawsze.
Nie, nie możesz.
Nie mogę, przecież jest na YouTubie.
Ja go kurwa tego typa pozwę, który, ja nie żartuję. On mówi, że to jest na YouTubie, ja tego na YouTubie kurwa nie ma. Bo jest jako niepubliczna jakaś kurwa mu dała, no. Nie da mi linku, to i jego będę pozywał.
Ja nie wiem, dlaczego tak w ogóle nerwowo reaguje Carrioner, serio. Może do niego zadzwonię? Wytłumaczy mi to? Może potem, bo w sumie teraz mnie zwyzywa.
Ja z tobą porozmawiam. Daj kurwa ten link zjebany, ależ on mnie denerwuje w tym momencie.
Ja nie, nie będę się
Ctrl C i Ctrl V, stary, no żaden problem.
To daję w pięć, zobaczymy.
ze mną zdjęcia i sobie pomyślałem, jak ja
Zobaczymy, czy to to.
Kopiuję ci link, stary, z góry. Dostałem ten film w ogóle od widza.
Chętnie tego widza pozwę, serio mówię.
właśnie wtedy w tej koszulce.
To wejdź na Discorda. Mówię odśwież, bo chcę zobaczyć, czy faktycznie to to.
<laughs> No cześć, no to to, no dałem ci linka, no.
To weź F pięć naciśnij, zobaczymy, czy to to. Bo ja widzę, jaką mam informację, jak ten link wrzucam.
No to jest to wideo. Bardzo mi przykro, że nie wiem, czujesz, że cię oszukuję, ale Ctrl C, Ctrl V.
To weź F pięć i to zobaczymy. Ale to naciśnij F pięć. Nie, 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 F pięć naciśnij, odśwież stronę. Od, nie, odśwież stronę. No zrób to, to zobaczymy.
A, a dlaczego?
Nie rozumiesz, o co chodzi, daj F pięć. No to zrób, a czemu nie chcesz tego zrobić?
No dobra, bo jak coś to...
Żeby odświeżyć. I minutę pamiętasz, jedenasta. Poza tym to jest moja prywatna własność, która jest usunięta z YouTube.
<laughs> Film niedostępny, okej. Ale to nic, bo jeszcze mam na Rumblu to.
No. Na Rumblu, no to kolesia też zgłoszę. Podaj mi link. Ja go k***a pozwę tego typa, co moją własność prywatną reuploaduje, rozumiesz?
Yy... Ale poczekaj, bo my chcemy to zobaczyć.
Nie ma prawa do tego materiału, rozumiesz? Czy koleś wykupił licencję ode mnie na publikowanie tego filmu?
Czyli... Ale czy ja to wiem, czy mnie to obchodzi? Ja widzę, że to jest na, no, mam to na publicznym.
Nie wykupił, nie, to nie jest na YouTube. Ten film od kilku lat jest usunięty.
No to możemy wrócić do oglądania, bo mam na Rumblu.
Nie, nie możesz wrócić do oglądania, ponieważ to jest moja prywatna własność i to nie jest, co to oglądasz, nie jest na moim kanale. Innymi słowy, ja sobie nie życzę, żeby to było publiczne.
To obejrzymy z twojego konta.
To jest... Ja mam ten film jako prywatny.
No to daj linka i obejrzę z twojego, no.
Nie dam ci do tego filmu linka, bo to jest moja prywatna wartość i nie chcę, żeby ktoś to oglądał.
A dlaczego? To to u ciebie obejrzmy.
A jedyny powód, czemu to trzymam prywatnie, to po to, żeby zgłaszać kogoś, kto uploaduje.
Leży ci ten film.
Nie, że leży ten film, ja wszystkie filmy zgłaszam, jeśli mi coś nie...
Nie no, leży ci, boisz się tego, co tam mówisz.
Chłopie, ja kilka kanałów zdjąłem, co, co mnie, mnie okradało i nie tylko o tym filmie mówię w tym
To chuj, to oglądamy, no.
Ja, który
momencie.
Przyznaj się, że boli ci ten film, to go wyłączę.
Rozumiesz? Nie, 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 że boli, tylko nie, po chuj ty wskakujesz w
No to oglądamy.
przez jeszcze jakiś czas, jak tam byłem, o nim myślałem, zastanawiałem się,
DeLoreana. Bo później wiesz, jakie będę miał problemy?
Jak?
Że kurwa jakieś idioci, idioci będą szoty tak zwane od ciebie wrzucać i będę musiał non-stop kurwa zgłaszać te kanały.
Ale dlaczego musisz to zgłaszać?
I będę miał kurwa zmarnowany czas.
Nie pracować, a zarabiać.
Skaczesz w przeszłość, której nie ma, nie istnieje. Tego człowieka, co widzisz, tam nie ma.
Czyli chodzi o to, że wstydzisz się postulatów, które tam mówisz, tak?
To nie jest istotne. Typie, nie jest istotne. Tak.
O!
To jest frajer, co oglądasz, okej? Może tak.
Stary, uwaga!
Oglądasz przegrywa i to jest, nie jest istotny ten film i chłop mnie okradł, rozumiesz?
Nie byłeś wtedy i nie jesteś frajerem, słyszysz?
I słuchaj, jestem frajerem, w tamtym miejscu jestem frajerem.
Nie jesteś frajerem.
Słuchaj, daj mi powiedzieć coś, okej?
Teraz jesteś frajerem, bojąc się swoich emocji.
Nie podoba mi się, jak ktoś mnie okrada. Nie, że boję się emocji, nie podoba mi się, że ktoś mnie okrada, rozumiesz?
Teraz jesteś frajerem, uciekając od tego, stary.
Chłopie, ale jakie uciekając, to było, minęło.
Ludzie lubią emocje. Było, minęło, a ty dalej tego nie przeszedłeś.
Był, a mnie nie obchodzi, co lubią ludzie. Słuchaj, nie obchodzi mnie, co, bo, co lubią ludzie. Nie podoba mi się to, że ktoś mnie okrada. Bez mojej zgody coś upublicznia.
A ja jestem przekonany, że gdyby ta osoba ci dała te pięć tysięcy...
Kilka osób, kilka osób ma moją zgodę na publikowanie różnych treści ze mną związanych. I mają zgodę, ja nie mam z tym problemu, ale jeśli ktoś bierze coś mojego, to nie jest tylko kwestia tego filmu, bo, nie, bo różne moje filmy zgłaszałem za kradzież po prostu, za naruszenie moich praw i zdejmowałem i filmy, i kanały z tego powodu. Rozumiesz?
No dobra, no to zgłoś ten film.
Dlatego, po, no to daj mi link do Rumble. I tak to trochę potrwa zanim.
E, jak zacząć przygodę z golfem dla początkujących? No ale to przecież to jest w internecie. Sam to wrzuciłeś.
Nie jest w internecie. Jakie jest w internecie? Nie ma tego, rozumiesz? Bo pousuwałem.
Czyli usunąłeś, bo cię boli ten film.
Nie, że bo, o Jezus Maria, ja różne filmy pousuwałem, nie tylko ten.
No ale ten szczególnie cię boli.
Całą masę filmów pousuwałem. Ja dziesiątki, setki filmów pousuwałem.
Ale ten cię boli szczególnie.
Bo ludzie, słuchaj, nie, że ten mnie boli szczególnie, tylko non-stop go próbują reuploadować, a nie, że boli mnie szczególnie.
I co, i boli cię, że każdy na tym zarabia, tak?
Jak inny film będą non-stop reuploadować, też będę to robił. Nie, nie, że zarabia, to jest moja wartość intelektualna. I nie ma mojej zgody po prostu na reuploadowanie czegoś, co jest moje. Chłopie, czy ty rozumiesz, że nie podoba mi się, jak ktoś mnie okrada? To nie jest kwestia tego konkretnego filmu, tylko każdego, rozumiesz?
O kurwa, no. Tak, ja ci wierzę. Tak samo jak wszyscy ci wierzą.
Słuchaj, ten najczęściej reuploadują, bo myślą, że nie wiem, że bo, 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 bo Carrioner tam się popłakał. Niesamowite, pięć lat temu się popłakałem. O, jak nie zdejmuję filmu, słuchaj, jakoś nie zdejmuję klipu, który się, gdzie jest na YouTube, jak ktoś fragment ten sobie wziął i się z tego śmieje.
Co kurwa z tego, że płakałeś?
Ja sam się z tego śmiałem. Tylko że to jest mój cały film, nie ja go wrzuciłem, nie ja go zreuploadowałem. Nie ma tam k***a wartości dodanej od tego typa. On bezczelnie mnie okradł. Niech wykupi ode mnie licencję na publikowanie tego.
Nie wiem, czy jest na ten film licencja, nie mam pojęcia, nie? Ja to uploadowałem.
Na każdy film jest licencja. Ty coś wrzucasz, coś swojego, wrzucasz swój film, on ma licencję twoją. I żeby ktoś to zreuploadował, musi mieć twoją zgodę. Tylko widzisz, różnica między tobą a jakąś wielką firmą, jak na przykład Disney, jest taka, że Disney ma ludzi, którzy się tym zajmują. On ma całą, mają całą masę adwokatów, a ty jako pojedynczy twórca na przykład w tym sam jesteś.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Więc tak jak oni mają ludzi, czy od zgłaszania i na przykład mają
Nie pracować, a zarabiać.
Znów szukasz dramy, żeby zaistnieć w internecie?
programy od tego, żeby od wykrywania, tak ty musisz robić takie rzeczy ręcznie.
Tak to do ciebie, Bartek.
Temu kolesiowi ja Google Drive'a nawet zablokowałem, bo on bezczelnie na Google Drive'a myślał, że on będzie pomijać prawa autorskie, że będzie na Google Drive'ie sobie ludziom ro- rozdawać.
Co zablokowałeś?
I na wykopie sobie płacze, że oj, Carrioner mi Google Drive'a zablokował. No to nie trzeba było mnie okradać, to bym nic nie blokował.
Ten gość do mnie napisał, bo się bardzo wystraszył tego z twoich słów, I napisał, że...
Ja go pozwę, ja nie żartuję. Ja się dowiem, jakie on ma dane, ja go pozwę. I do ostatniej złotówki go k***a wezmę.
Słuchaj, on napisał tak, że bardzo przeprasza i że gdybym jeszcze chciał, to ma jeszcze film o sprawie z okiem Fabiana.
Ale co, że o sprawie o okiem Fajana, że mój czy nie mój?
Tak, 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 o tobie.
Jeśli mój, to go pozwę też. Ja go zdejmę. Jeśli on zreuploaduje moją jakąś wartość, to, to kurwa będę zgłaszać o prawa autorskie. I, po, i ja postaram się, żeby Rumble jakoś mi dał jego dane, że chcę go pozwać. I do adwokata mojego wyślę, bo mam akurat z Omzrykiem się sądzę.
Z Rydzykiem?
Omzrikiem. Ośrodek monitorowania. Pozwałem ich.
K- kogo pozwałeś? Ośrodek...
Ośrodek monitorowania pozwałem.
Ośrodek Monitorowania za... Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych?
Tak, pozwałem ich.
Czemu ich? Za co?
To już moja sprawa, za co ich pozwałem.
No nie no, powiedziałeś publicznie, a, ale nie chcę powiedzieć za co.
No, bo pozwałem ich, no.
A to chcesz powiedzieć, o co chodzi w ogóle?
Oni wiedzą, o co chodzi, no.
Wiesz o tym, że skoro on jest, to ja mogę go obejrzeć, bo na chwilę...
Ale gdzie on jest? Nie, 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 to nie jest tak, że może on jest, mogę go obejrzeć. Ja mam rozumieć, że jeśli ty weźmiesz na jakąś stronę piracką, wejdziesz, gdzie na przykład ktoś sobie wrzucił filmy Marvela, filmy Disneya, to co, możesz sobie oglądać, bo jest?
Wiesz o tym, że nie łamię na chwilę obecną praw autorskich.
To ja mam pomysł, jeśli ty oglądasz sobie na dziko, jeśli na dziko Fame M M A oglądasz, bez wykupienia u, u nich dostępu do pay-per-view, no to też możesz sobie tak oglądać?
Skąd mogę wiedzieć?
Od razu ci powiem tak, tam na tym filmie widzisz beta frajera.
Jedyny film, w którym pokazujesz prawdziwego siebie.
Nie, nie pokazuję prawdziwego siebie, tylko pokazuję beta frajera.
Emocje są częścią człowieka.
Beta frajera pokazuję. A wiesz, czemu emocje te chciałem pokazać? Żeby ten film był bardziej wiarygodny, bo to nie problem było powycinać to wszystko.
I super, i szczerze powiedziawszy, nie ma w tym nic złego. Jeżeli ktokolwiek za ten film cię wy- wyśmiał,
Wiesz, co jest w tym złe? Wiesz, co jest w tym złe? Że, że ludzie myślą, że będą mnie ośmieszać, wskakując w DeLoreana. To jest dopiero żałosne.
nie, nikt cię nie chce ośmieszyć, bo prawda jest taka...
Nie, nie, nie.
Oglądałeś w ogóle początek streama?
Ci, którzy to reuploadują, to jest ich cel. A oni i myślą sobie, słuchaj, i myślą sobie, że ja k***a zgłaszam ten film tylko dlatego, że o ten konkretny mi przeszkadza.
Początek streama...
Ja każdy mój film, który ktoś mi okrada, zgłaszam, nie tylko ten.
Dokładnie tak jest. Prawda jest taka, że teraz kreujesz się właśnie na tą osobę...
Rozumiesz?
No jakbyś się teraz określił w porównaniu, bo to był beta frajer, a teraz jesteś jaki?
Nie jestem beta frajer teraz, może tak.
Czyli teraz nie jesteś beta frajer i masz takie mocne postulaty.
Nie, teraz ja rozumiem, jaka jest dynamika relacji po prostu, no a tam byłem debilem i tyle, no. Chłopie, po prostu ja nie lubię, jak ktoś mnie okrada. Nie wiem, może ty lubisz, jak cię okradają. Ja na przykład nie lubię. Jeśli ktoś by ci wparował do chałupy i telewizor, to, to, to byś powiedział, a to luzy bierz, kupię sobie drugi, tak? Nie, lubisz, jak cię okradają?
Wszyscy wiemy, dlaczego tak to nie chcesz. Przynajmniej ja się zorientowałem.
Dlaczego? No to, to powiedz mi dlaczego.
Bo się tego filmu wstydzisz.
Dlaczego?
Dostałeś kiedyś po dupie. Ludzie zaczęli cię za to wyśmiewać, bo wykreowałeś się na znawcę związków.
Wstydzisz? Wiesz co? Nie, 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 nie wstydzę, tylko po pierwsze brzydzę się tego typa, który jest na tym filmie.
Jak możesz brzydzić siebie?
Pierwsza kwestia.
Stary, jesteś wspaniałym człowiekiem.
Brz- mogę. <laughs> Brzydzę się kolesia tego z przeszłości.
Pokazałeś emocje.
Pierwsza kwestia.
Ty się wstydzisz pokazywać emocje?
Przecież jak ty wyłączasz kamerkę, to płaczesz w poduszkę, k***a, po tych streamach, stary.
Chłopie. Nie. Nie. <laughs> Spokojnie.
Fajnie jest mieć słabości, zajebiście jest mieć słabości, bo każdy je ma. Łatwiej je zaakceptować i żyć.
No i słuchaj, nie każdy je ma. Po pierwsze, nie każdy je ma.
Nie masz słabości?
Po, po drugie, słabości są po to, żeby z nimi walczyć. Jeśli ja, patrz, jeśli ja na przykład bym miał lęk wysokości, to wiesz, co bym robił? Bym skakał na bungee, bym skakał z samolotów, żeby walczyć z tą słabością. Jakby ja, miał, ja miałbym arachnofobię, to bym kurwa pająki brał w ręce. A właśnie, takie pytanie, a wrzucisz swoje prywatne filmy, jakie jakieś ma? Weź weź wszystkie upublicznij.
Słyszałem, że tam donata dostałeś. Dobra, to zdradzę ci tajemnicę.
No tak, tak, no właśnie, ja, ja słyszę tego donata i właśnie on jest na głos.
Wiesz, wiesz ile ma, wiesz ile mam...
Słyszysz tego donata? No to weź powrzucaj te filmy.
Wiesz ile... Poczekaj, poczekaj, wysłuchaj mnie. Mam zero prywatnych filmów, powiem więcej.
Ale nie, nie, prywatne filmy, nie, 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 że zreuploaduję, tylko prywatne, coś, co sobie nagrywasz prywatnie.
<laughs> A co? Ale ja nic nie nagrywam prywatnie, co, co, o co chodzi, bo nie rozumiem.
Cokolwiek, co nagrywasz prywatnie, weź to powrzucaj publicznie.
Ale ja nic nie nagrywam, no powiedziałem ci w jednym zdaniu. Nie, nie nagrywam nic prywatnie.
No.
Nic.
Aha, czyli jak jedziesz gdzieś z, jedziesz gdzieś z kimś, na przykład z dupeczką sobie jedziecie, nie nagrywasz sobie, jak gdzieś jesteś, tak prywatnie.
No nie, nie nagrywam. Robimy zdjęcia, mogę je pokazać.
A jeśli tak, a jeśli tak, jeśli tak, no to plus jeden dla ciebie, bo powinno się właśnie, bo ludzie właśnie zapomnieli, że powinni żyć teraz tu, a nie oni w ekranach żyją.
Ja akurat do tego stopnia zlewam to, że na, nie za bardzo dbam o Instagrama nawet, wiesz?
Więc tutaj akurat plus jeden dla ciebie, jeśli tak jest. Jeśli tak jest, to plus jeden dla ciebie, wiesz?
Nie, ale nie, nie nagrałem nigdy nawet sekstaśmy, jeśli o to ci chodzi, coś takiego.
Nie, ja...
Wszystkie moje filmy...
O, o mówisz, <laughs> keks taśmy? O patrz.
No, bo zacząłem czytać czat i tak, wiesz, podłapali, no to może o to ci chodziło, bo wiem, że jesteś trochę z wyrolem.
Nie, ale nie, no prywatne to prywatne, ja nie waratęga.
Co, co teraz zrobiłeś, jest prywatny, tak? Ale wrzuciłeś to do internetu.
Co?
Pokaż nam linka, obejrzymy z twojego legalnego źródła, ja nie chcę cię okradać.
Ale ja nie dam ci legalne, legalnego źródła, ponieważ jedyny powód, czemu ja ten film mam na zupełnie innej platformie, to właśnie po to, żeby jeśli ktoś zreuploaduje,
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Czat to może w drugą stronę zamiast wyzywać Carrionera dajmy mu jakieś słowa wsparcia i serduszka na czacie.
żeby mieć podkładkę, że to jest moje. Bo z YouTube'em to ciężko jest momentami, bo oni będą się czepiać, widzą moją mordę na jakimś filmie, oni będą mi mówić, że to nie jest mój film. Nieraz miałem takie problemy, dlatego ja mam platformę taką, gdzie ja na przykład mam różne archiwalne moje filmy, po to, że jeśli ktoś zreuploaduje, to ja zgłaszam i mam podkładkę, bo datami widać.